Cześć, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, bardzo gorąco. Dzisiaj w odcinku Suzuki Grand Vitara dwójeczka. Otóż ta sztuka, którą tutaj widzicie, ale z silnikiem jeden dziewięć D D I S, generująca sto dwadzieścia dziewięć koni mechanicznych. Miała przyjechać o własnych siłach, ale odmówiła palenia, więc została zrzucona właśnie przed chwilą z lawety. Klient dieselkiem przyjechał między innymi na to, że podczas dodawania gazu, podczas jazdy mocny czarny dym leci z rury wydechowej. Oczywiście z omawianym problemem był w warsztacie w miejscu zamieszkania. Mechanik wymienił turbinę, która stała dęba, ale później sobie z tematem już nie poradził i klientowi powiedział, że ma daleki termin, aby kończyć otóż tego dieselka, aby dowiedzieć się, gdzie tkwi problem. Więc klient odebrał samochód i trafił właśnie do mnie. jeden dziewięć D D I S. <laughs> Wolałbym robić benzynę, ale nie, nie poddamy się, oczywiście pomożemy klientowi. Zobaczmy przede wszystkim, czemu silnik nie odpala. Zobaczymy, jaka jest reakcja podczas kręcenia kluczykiem. Moi drodzy, było słyszalne cyknięcie. Podczas próby uruchamiania silnika było ewidentnie słychać cyknięcie, czyli zasilanie dochodzi, prąd jest, Bendix się odzywa. Ale po jednej próbie kręcenia zaciekawiło mnie, że przygasły zegary. Zabrakło między innymi prądu. Dlatego na początek zobaczymy, czy w ogóle w akumulatorze jest wystarczająca energia i co najważniejsze, czy wszystkie klemy są dokręcone. Moi drodzy, no tak, silnik się niestety nie uruchomi. Popuszczamy śrubę klemy minusowej, nasadzamy klemę jak najniżej, jak najgłębiej bieguna i oczywiście dokręcamy. W każdym samochodzie masa to podstawa. Teraz jest ok. Często mała pierdoła, a bardzo dużo krzaczy. Dlatego spróbujemy teraz uruchomić silnik. Może to było tylko i wyłącznie jedynym problemem, że nie chciał zagadać. Próbujemy. Moi drodzy, cyknięcie jest, ale dla mnie ewidentnie brakuje prądu. Prostownik mam już podłączony, nastawiłem mały prąd, ale już widzę po amperażu, że akumulator niestety nie ma wystarczającej mocy. Akumulator niech się naładuje kilka godzin i wrócimy do weryfikacji dalszej.
Akumulator podładowany do pełnego tak naprawdę naładowania, już mu wiele nie zostało, ale powinien już teraz zagadać, więc robimy próbę. Korzystając z okazji, że mamy dzisiaj na warsztacie także drugiego dieselka, więc na kable skorzystaliśmy i troszkę pożyczyliśmy prądu do tej Grandzi, która nam niestety nie chce zagadać. Moi drodzy, tak jak Wam powiedziałem, Grand Vitara jakiś czas temu, przed położeniem, przed odstawieniem samochodu na parking, odpalała i jeździła. Tylko był problem, tak jak mówię, z mocnym kopceniem. Pomimo że akumulator już naładowałem, wykonałem próbę yy, odpalania na kable, cały czas jest ten specyficzny dźwięk. Bendik słychać, słychać, że rozrusznik chciałby zakręcić kołem zamachowym, ale nie może. Myślałem może, że to kwestia w takim bądź razie rozrusznika. Może się rozsypał, może zablokował, jeszcze tego nie wiem, ale coś mi też tutaj dało troszkę do myślenia, ponieważ był taki dźwięk podczas próby kręcenia, jakby silnik po prostu nie chciał się obrócić. No i celnie, moi drodzy, ponieważ zamontowałem sobie klucz na kole pasowym i, moi drodzy, nie mogę obrócić silnikiem. Mogę oczywiście w lewo, ale do momentu, aż znowu się nie zablokuje. Oczywiście tutaj już próby nie robię kręcenia, jak cofnę silnikiem w lewo do momentu, aby się w prawo coś tam mógł obrócić. Więc teraz mi nic innego nie zostaje, jak ściągnąć górną osłonę rozrządu i zobaczyć rozrząd, bo podejrzewam, że coś tutaj się mogło wydarzyć z rozrządem. Nie wiem, dlaczego to się stało na parkingu. Nie mam pojęcia, nie znam tej historii już dalszej, ale u mnie diagnostyka będzie teraz wyglądała następująco. Ściągamy osłonę górną plastikową rozrządu i patrzymy rozrząd. Zabieramy się za demontaż tutaj górnej pokrywki rozrządu w celu, aby no, zobaczyć, znaleźć przyczynę, dlaczego ten wał korbowy się niestety nie obraca. Więc pomału odkręcamy wszystko jak idzie, masy, nie masy. Musimy usunąć tą górną tutaj osłonę, która jest przykręcona na trzy śruby oraz później tą boczną osłonę plastikową. Pozbywamy się z tego tutaj oto wsporniczka. Nasadka czternastka nałożona i odkręcamy trzy górne śruby. Druga, tutaj trzecia. I mamy już zdemontowane. Zostało nam teraz odkręcić cztery śruby na klucz ósemkę. Jedna śruba tutaj, druga i dwie z dołu.
Osłona odkręcona teraz delikatnie. Musimy ją stąd wydostać, u-, u-, uważając oczywiście na instalację i bardzo mocno uważamy na tą instalację, bo to jest ten newralgiczny punkt, no, w którym potrafi się naprawdę dziać, więc z tym tutaj ostrożnie odpinamy jak najwięcej tutaj mocowań, jak to możliwe i zwalniamy tą instalację, żeby wydostać się z tą osłoną i też ostrożnie, żeby jej nie połamać, bo często i gęsto łamie się z każdej strony. O, zobaczcie, to tutaj nie zrobione przeze mnie, już ktoś wcześniej pewnie to połamał, ponieważ była taka większa podkładka niż powinna być fabrycznie, no ale dobra, to jej nie skreśla, jeszcze będzie żyć. Moi drodzy, dziwna sprawa. Klient przyjechał na co innego, a czym innym tak naprawdę teraz się zajmuje. Wziąłem, cofnąłem wał korbowy maksymalnie w lewą stronę. Oczywiście przy użyciu śruby na kole pasowym przekręciłem cały silnik, cały wał w lewą stronę maksymalnie do momentu oporu. Teraz chciałbym spróbować delikatnie zakręcić rozrusznikiem w celu, aby wykluczyć, że rozrusznik przypadkiem się rozsypał, nie wiem, wpadł pod wieniec koła zamachowego. To pozwoli mi zaoszczędzić na czasie, ponieważ nie będę musiał się dostawać do rozrusznika i szukać przyczyny tam, że na przykład coś blokuje silnik. Dlatego bardzo delikatnie, ja nie chcę uruchomić silnika, nawet by się moim zdaniem nie uruchomił, delikatnie próbujemy zakręcić rozrusznikiem. Tylko cyku, cyku. Tak jak widzieliście, rozrusznik Bendix zadziałał, próbował obrócić silnikiem. Oczywiście ja teraz sobie spróbuję kluczem zobaczyć, ile jeszcze w prawo mogę dokręcić do momentu zatrzymania się silnika. Próbujemy. Jeszcze mogę, zobaczcie, spokojnie w prawo, więc o, i już mam, moi drodzy, opór. Nie mogę dalej obrócić wałem korbowym. Blokuje się, klinuje się. Teraz oczywiście podniosę samochód w celu ściągnięcia koła pasowego. Zobaczę, czy rozrząd jest prawidłowo ustawiony. Czy nie doszło do jakiegoś przestawienia, no po pasku za bardzo nie widzę, żeby był luźny, więc tutaj wstępnie wykluczam winę samego rozrządu, ale żeby to potwierdzić, oczywiście unoszę samochód, żeby być pewnym, że rozrząd nie przeskoczył. W celu, moi drodzy, sprawdzenia prawidłowości ustawienia paska rozrządu, w tym silniku oczywiście mówimy o jeden dziewięć D D I S, Grand Vitara dwa, potrzebujemy zdemontować pasek osprzętu. Musicie, moi drodzy, sobie założyć taką dźwignię, najlepiej, tak jak widzicie, długą tutaj rurę, tak aby nie Nie zgiąć napinacza paska osprzętu, bo tak się zdarza, jeżeli weźmiecie za mały klucz, to możecie niestety na niego źle tutaj wpłynąć, on może się skrzywić i pasek nie będzie prawidłowo, równomiernie pracował na rolkach, co w konsekwencji potrafi ściąć pasek osprzętu. A jeszcze później, w dalszych konsekwencjach, ten pasek, moi drodzy, osprzętu potrafi podejść pod koło pasowe i, moi drodzy, zatrzymać, rozerwać rozrząd. To taka wskazówka dla Was ode mnie. Więc w prawo, moi drodzy, do góry. Odpuszczamy sobie, zobaczcie, na sprężynie pasek osprzętu. Wtedy pasek ściągamy z kół. I teraz swobodnie będziemy mogli odkręcać tą tutaj śrubę na kole pasowym, bo koło pasowe musimy zdemontować tak, aby zobaczyć, czy wał zgadza się na znakach. Ale oczywiście, żeby odkręcić śrubę koła pasowego, zablokować wał, więc do tego celu używamy płaskiego wkrętaka i, moi drodzy, wkładamy tutaj w tą dziurę tuż przed skrzynią biegów. Tutaj widzimy wieniec yy, koła zamachowego, czy także wieniec yy, dwumasy, jeżeli dwumasę macie. I tutaj trzymacie wkrętakiem, wtedy drugą ręką oczywiście przychodzicie do klucza, do koła tutaj pasowego i wtedy swobodnie możecie odkręcić koło pasowe. Śruba koła pasowego odkręcona, śrubę demontujemy i możemy swobodnie ściągnąć sobie koło pasowe. Moi drodzy, podjąłem próbę sprawdzenia rozrządu, czy doszło do jakiegoś przestawienia, a może w pasku nie ma którychś z zębów, ale nie, moi drodzy, tutaj wszystko jest ok. Już wam, już wam tłumaczę, już wam pokazuję. Moi drodzy, tutaj na kole górnym zębatym wałka rozrządu macie fabryczny znak. Tutaj dokładnie jest takie wybite kółeczko, to jest znak fabryczny i ten znak fabryczny ma być na godzinie dwunastej, ma się pokrywać zgodnie tutaj z tą taką strzałką też na godzinie dwunastej. Więc tutaj u góry w tej chwili mamy ustawiony wałek prawidłowo. Jeżeli chodzi o pompę ciśnieniową paliwa, moi drodzy, tutaj nie musicie ustawiać jej na znaki, będzie wszystko chodzić, będzie wszystko zgodne jak należy, więc możecie sobie tutaj już pompę ominąć. Teraz pójdźmy na dół, pokażę Wam, jak powinien pokrywać się znak na wale korbowym. Tak. Na dolnym kole zębatym wału korbowego, moi drodzy, tutaj macie oczywiście też takie wycięcie, kreska i ta kreska ma być skierowana, moi drodzy, zobaczcie, w dół. Macie takie tutaj aluminiowe jedno żeberko na środku grube i tutaj w lewą stronę drugie. I ta kreska, fabrycznie oczywiście to jest ustawienie rozrządu zgodne i tak ma być. Tutaj ma być ta kreska w środku między tymi dwoma użeberkami, ale tutaj na obudowie też widać takie wycięcie. Może być trochę utlenione, jeżeli macie już tam no, grandzie trochę, wiadomo, starszą, więc musicie tutaj delikatnie przetrzeć. I ta kreska ma tak samo zgadzać się z tą kreską tutaj, albo z tym tutaj otworem, który jest tutaj w odlewie. Moi drodzy, klient miał przyjechać o własnych siłach grandzią, no ale niestety na parkingu samochód nie chciał się uruchomić, odmówił odpalenia, więc zamówił lawetę i z lawety zrzuciliśmy grandzie właśnie wczoraj tutaj u mnie w warsztacie. Zastanawiająca sprawa, moi drodzy, bo ostatnio, jeżeli jak jeździła żona użytkownika, żona klienta, samochód odstawiła. Nie jeździła tym samochodem, bo się bała, bo zostawiał dużą chmurę za rurą wydechową, za autem pojazdu, po prostu wydobywał się duży, czarny dym. Więc samochód został odstawiony na parking, ale o własnych siłach sam dojechał. No tak mówi klient, więc ja mu na chwilę obecną wierzę. Ale moi drodzy, miałem dzisiaj zająć się czym innym w tym samochodzie, tym między innymi dymieniem. A ja nie mogłem uruchomić silnika. I z tego, co tutaj po mojej weryfikacji wynika, co mogę między innymi wstępnie stwierdzić, to tkwi problem, moi drodzy, w silniku. Albo jest podparty zawór, ale przychodzi mi trochę do głowy, bo staram się łączyć fakty. Jeżeli dwa miesiące temu była wymieniana turbina, która stanęła dęba, która prawdopodobnie rozsypała się na kilkanaście elementów. Może któryś z tych elementów w kolektor ssący po prostu wpadł. Po czasie jazdy podczas użytkowania ten element przedostał się do układu ssącego, czyli do kolektora ssącego, podparł zawór, w konsekwencji może doszło do skrzywienia tego zaworu, ciężko mi powiedzieć. Mogę gdybać, ale z tego co tutaj widzę, na to wychodzi, że no, tak jak wiecie, nie mogę obrócić wałem korbowym, czyli blokuje się yy, wał korbowy między zaworami a wałkiem rozrządu. No nie ma synchronizacji, stoi i nic nie mogę zrobić. Jest oczywiście ten ruch w prawo, w lewo, ale do możliwości otwarcia się zaworów, w których tak naprawdę tkwi dany problem. Teraz bym musiał tak naprawdę rozbebeszyć górę, może i w konsekwencji na pewno ściągnąć głowicę i stwierdzić w stu procentach, co jest. Ale oczywiście do klienta zadzwonię, powiem mu, jak sytuacja wygląda. Na razie odstawiłem uwagi, które tak naprawdę klient na nie przyjechał. Pomimo korzystania z możliwości dzisiaj, że jest jeden dziewięć D D I S, to postaram się omówić błędy diagnostyczne, które znalazłem w tej Grand Vitarze, bo można powiedzieć jedno słowem, jednym słowem, że te błędy mają bardzo duże znaczenie na kopcenie. Oczywiście na kopcenie, ale jeszcze przed tym zdemontuję górny przewód turbiny i zobaczę, czy przypadkiem nowa turbina się nie uszkodziła. Lecimy z samochodem na dół i patrzymy turbo.
Moi drodzy, ciekawi mnie jedna kwestia. Podejrzewam, że stara turbina na przykład się rozsypała i któryś z odłamków wpadł do kolektora ssącego, oczywiście do głowicy, do zaworów. No ale to by musiał być naprawdę duży pech, ale wierzę w pechy, jeżeli chodzi o Suzuki, no bo dużo pechowych sytuacji miałem, które okazały się rzeczywiście prawdą i taka możliwość miała miejsce. Moi drodzy, spójrzcie sami. Mamy tutaj dolot, mamy tutaj naszą tam pod filtrem powietrza kierownicę powietrza, zasysanie powietrza. Powietrze z zewnątrz, o, jest tutaj zasysane przez tą kierownicę, tak? Przez tą kierownicę, później jest y, czyszczone to powietrze przez filtr powietrza, który znajduje się tutaj i wprowadzane do turbiny. Oczywiście turbina zasysa nam to powietrze, aby jak najwięcej tego powietrza weszło do silnika. I pamiętajcie teraz taką rzecz. Powietrze wędruje nam tutaj do turbiny, później dolnym wężem gumowym leci sobie tutaj do przodu, aż do interkulera. Do interkulera, który znajduje się tutaj, oczywiście pod kratką przedniego zderzaka. Oczywiście zostaje tam schłodzone to powietrze. Pamiętajcie, im zimniejsze powietrze, tym więcej tego powietrza do silnika wejdzie. Tym dolnym tutaj przewodem, tutaj górnym, znaczy przepraszam, tym tutaj górnym przewodem to powietrze z interkulera idzie do przepustnicy. Z przepustnicy, moi drodzy, idzie tutaj przez, można powiedzieć, część E G R-a do kolektora ssącego. Yy, więc jakie prawdopodobieństwo jest, że te odłamki turbiny przeszły przez wąskie kanały interkulera? Wszystko oczywiście jest możliwe, wystarczył mały odłamek metalu, aby pod, podeprzeć zawór, w konsekwencji go ugiąć. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć bez takiego konkretnego demontażu głowicy. Moi drodzy, w komputerze znalazłem błędy, mianowicie błędy za niskiego ciśnienia doładowania. Więc tutaj bardzo duży wpływ ma ten błąd, jeżeli chodzi o kopcenie. Jeżeli jest za niskie ciśnienie doładowania, więc silnik tak naprawdę nie jest w stu procentach wydajny, nie jest w stu procentach sprawny, więc może także wydawać różne kolory dymu spoza rury wydechowej. Następną taką istotną rzeczą trzy błędy P zero sześćset trzydzieści osiem, jeżeli chodzi właśnie o ten element. Nasza przepustnica. Bardzo, bardzo awaryjna, jeżeli chodzi o jeden dziewięć D D I S. No i tak sobie teraz myślę, czy przypadkiem po piętnastu latach nie doszło do takiego czegoś, że ta przepustnica uległa zniszczeniu i któryś z elementów przepustnicy po prostu wpadł w kolektor ssący. No tego jeszcze nie wiem, ale na pewno będę gdybał i weryfikował, jeżeli będzie taka zgoda. No trzeba się liczyć, że pieniążki teraz idą w ruch. No każdy mój czas spędzony przy tym samochodzie, no to wiąże się także oczywiście z wynagrodzeniem. Więc moi drodzy, Zdemontujemy teraz tutaj górny przewód od turbiny, bo chciałbym zobaczyć, jak wygląda łopatka strony zimnej tej nowej turbiny, czy zregenerowanej turbiny, tak dla samego świętego spokoju, czy w ogóle ta łopatka jest, czy nie ma żadnych uszkodzeń, więc zdemontujemy tutaj tą górę, ściągniemy ten wąż, przewód i będziemy oceniać. Moi drodzy, zdemontowałem sobie przewód, o którym mowa. I powiem Wam tak, łopatki turbiny od strony zimnej wyglądają ok. W ogóle totalnie nie ma luzu na, na ośce. Zawsze przy nowej turbinie no jakiś tam delikatny luz jest. No ale co jest najgorsze, że ja tym, tymi łopatkami, tym wirnikiem bardzo opornie mogę obrócić. Tak jakby za ciasno to wszystko było spasowane. No nie jedną turbinę w ręku miałem, nie jednym wirnikiem obracałem, no i tam to szło swobodnie, a tutaj naprawdę nawet Wam nie zademonstruję, bo no nie mam jak włożyć rąk i jeszcze to nagrać, ale bardzo oporne obracanie właśnie tym wirnikiem. Teraz mi ciężko gdybać, mówić. Yy, na pewno trzeba uruchomić silnik, yy, a to nie będzie teraz w tym przypadku takie proste, żeby cokolwiek klientowi dalej weryfikować. Na tym kończę odcinek. Jeżeli klient się zgodzi na dalszą weryfikację, na demontaż głowicy, no to do tematu wrócę. A na chwilę obecną, jeżeli nie subskrybowałeś mojego kanału, to zrób to teraz, zostaw kciuka do góry, zostaw komentarz. Jeżeli masz jakieś podpowiedzi dla mnie, to chętnie je przeczytam. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie.